Sytuacja Karoliny Karpickiej staje się trudna. Śledztwo w sprawie zaginięcia Rajcherta i zgonu jego 4 podkomendnych drepce w miejscu, a wskazówki profesora Andrzejczyka nie wydają się specjalnie przydatne. W dodatku do problemów Karoliny dołączają się kłopoty domowe jej przyjaciela, historyka Teofila Gruszki. Kolejny odcinek najnowszej powieści Marcina Wolskiego. Czyta autor.
Cyngiel Temidy. Rozdział 4, część 2. Profesor Andrzejczyk nie żyje. Było zbyt wcześnie na obszerniejsze wiadomości. Onet podawał tylko, że informacja zaskoczyła żonę profesora, która poprzedniego dnia doleciała do Hiszpanii. Zostawiła męża w doskonałej formie fizycznej i psychicznej. Tymczasem w wirtualnej Polsce pojawiła się sugestia, że mogło dojść do samobójstwa. Karolina odłożyła na bok ambicje i zadzwoniła do Marcina Wrońskiego, opiekuna uwodziciela z czasów jej aplikacji. Fisze w stołecznej prokuraturze. Jej telefon niezwykle go ucieszył. Karolinka! Zawołał. Nareszcie przypominasz sobie o starych przyjaciołach. Ja z interesem, powiedziała chłodno. Wielu rzeczy nie cierpiała, ale nazywanie jej Karolinką już szczególnie. Chodzi mi o Andrzejczyka. Wroński spoważniał. To straszne nieszczęście. Nieszczęście dla całego środowiska. Byłem przekonany, że wszystkich nas przeżyje. Taki żywotny, energiczny. Wiem, widziałem go 2 dni temu. Rozumiem, że zajmujecie się tą sprawą. Dzielnica się tym zajmuje, no ale z powodu wagi informują nas na bieżąco. A możesz mi powiedzieć, co się właściwie stało? Rano znalazła go gosposia, która miała mu zrobić śniadanie przed wylotem na wakacje. Zawał? Wygląda na samobójstwo. Przecież nikt w innym celu nie łyka całej fiolki proszków nasennych, popijając 20-letnią whisky. Zresztą pozostawił pożegnalny list. Odręczny? Nie, na komputerze. Bardzo krótki, więc bez trudu zapamiętałem treść. Za wszystko w życiu trzeba płacić. Wybaczcie. Mam nadzieję, że wszystkie okoliczności tej śmierci zostaną dokładnie zbadane. Oczywiście, chociaż nie bardzo jest powód do śledztwa. Mieszkanie było zamknięte od wewnątrz. No, dla porządku zrobimy sekcję, chociaż żona pewnie będzie przeciwna. W takim razie będę cię jeszcze nękać pytaniami. Katuj, tratuj! Zaśmiał się cicho. Podziwiam twoje zainteresowanie osobą dawnego mistrza.
W pewnym stopniu zahacza to o prowadzone przeze mnie śledztwo, powiedziała wymijająco i się rozłączyła. W głowie miała mętlik. Z jednej strony dramat do złudzenia przypominał inne przypadki gwałtownych śmierci, którymi się zajmowała, z drugiej absolutnie do nich nie pasował. Wyłamywał się z ciągu zgonów kompanii Reicherta. W dodatku termin 13 minął parę dni wcześniej. Wyciągnęła bogate CV Andrzejczyka. Nic nie wskazywało na kontakty profesora z PRL-owską służbą bezpieczeństwa. Członek Solidarności, w stanie wojennym stracił pracę, potem przebywał na Zachodzie, po powrocie do Polski w 1990 roku aktywnie włączył się w naprawę sądownictwa, po czym wzgardziwszy ofertami z Warszawy, sugerowano mu nawet fotel senatora, zadowolił się prezesurą Sądu Wojewódzkiego w Kozłowie. A może to ja zwariowałam, widząc w tym wszystkim jeden wielki spisek, pomyślała Karolina. Za chwilę zacznę łączyć ze sobą kręgi w zbożu pod Przasnyszem, katastrofę wycieczki szkolnej na Węgrzech z piorunem kulistym w Siemiatyczach. Parę rzeczy jednak musiała sprawdzić. Wzięła taksówkę i pojechała na Mokotów. Willa profesora wyglądała identycznie jak 2 dni wcześniej. Nie sprawiała wrażenia miejsca zbrodni, zabrakło taśmy otaczającej obiekt, a także plomby w drzwiach. Zapewne gosposia była jeszcze w środku. Karolina okrążyła budynek, zauważając otwarte co najmniej 5 okien. Przy braku klimatyzacji było to słuszne. Zresztą solidne kraty, tak parteru jak i pierwszego piętra, wystarczająco zabezpieczały dom. Po chwili zwróciła uwagę na małe, uchylone okienko na mansardzie. Tam już krat nie było. No ale żeby tam się dostać, trzeba było być niebywale wysportowanym i zapewne smukłym. A Reichert, 75-letni, był wprawdzie silnym człowiekiem, ale czy dałby radę wspiąć się po rynnie? Furtka do ogrodu nie była domknięta, to też bez trudu dotarła trawnikiem na tyły domu. Poprzedniego dnia padało, ziemia była wilgotna, to też znalazła to, czego szukała. Odbicie buta na rozmokłej ścieżce. I nie był to but kogoś, kto spacerował wokół domu, ale osobnika przemieszczającego się w stronę rynny. Mam cię, pomyślała, postanawiając wrócić tu jeszcze raz i sporządzić odlew. Mogła podrzucić trop policji z Mokotowa, ale skoro nie zadbali o to sami? Na razie zrobiła fotografię. Niewątpliwie był to odcisk sportowego buta kogoś lekkiego, poruszającego się szybko i zwinnie. Palce były zagłębione mocniej niż pięta. Kolejnym punktem jej działania była kostnica szpitala MSW na Wołoskiej, dokąd przewieziono ciało Andrzejczyka. Legitymacja prokuratorska wystarczyła, by pracownik chłodni udostępnił jej ciało profesora. Jeszcze się nim nie zajmowaliśmy, wyjaśnił. A kiedy sekcja? Najwcześniej rano, o ile będzie.
No to życzę wam wszystkiego najlepszego, pomyślała i pochyliła się nad zwłokami. Nie był to jej pierwszy denat i przywykła do oglądania zwłok w dużo gorszym stanie. Jednak nigdy nie przypatrywała się ciałom osób sobie bliskich. Owszem, widziała po śmierci swego dziadka, ale w garniturze i nakrochmalonej koszuli. Andrzejczyk, odarty z dostojeństwa emanującego z niego za życia, dzięki drogim garniturom, teraz wyglądał żałośnie. Wydatny brzuch, siwe jak mleko włosy na piersi i żałosny członek. Z pewnym zaskoczeniem zauważyła, że profesor był obrzezany. Bywa! Czyżby rację mieli nawiedzeni fanatycy zestawiający listy Żydów, którzy zaliczyli prawnika do Izraelitów? Przez ułamek sekundy zastanawiała się, czy ów organ za życia w ogóle reagował na jej obecność. Profesor był w stosunku do swojej studentki zawsze nienagannie szarmancki, co jednak nie wykluczało możliwości podniecenia. Obserwując profesorską pierś, na którą często spływał sędziowski łańcuch zakończony orłem, dostrzegła maleńką plamkę nieco powyżej prawej sutki. Wyglądała jak ślad po ukąszeniu komara. Jeśli ktoś porynnie przez mansardę dostał się do mieszkania, miał możliwość zrobienia zastrzyku w obnażoną z powodu gorąca pierś profesora. I co dalej? Rozejrzała się z zadowoleniem, konstatując, że posługacz się oddalił. Spokojnie mogła poświęcić uwagę ustom. Dolna szczęka opadła, mogła w pełni podziwiać uzębienie profesora, dzieło nie tylko troskliwej higieny, ale i rewelacyjnych protetyków, którzy zadbali, aby jego uśmiech nie różnił się od wyszczerzonego dwudziestolatka. Wyciągnęła z kieszeni lupę i natychmiast zobaczyła odprysk szkliwa. No jasne. Morderca na siłę wsadził w usta ofierze jakiś lejek i wlewał przez niego alkohol zmieszany z barbituranami. Niewykluczone, że w trakcie tej czynności sędzia ocknął się i zaczął się opierać, czego dowodem mógł być złamany paznokieć jednego z palców prawej ręki. Ciekawe, czy komuś przyjdzie do głowy, żeby zbadać materiał genetyczny znajdujący się pod paznokciami. Wychodząc wyjściem na Racławicką, jej wzrok mimowolnie podążył w kierunku, gdzie znajdował się gmach IPN-u. Może rzeczywiście potraktowałam Teofila zbyt surowo? Pomyślała. Zresztą nie stać mnie na obrażanie się. Gruszka to dziś jedyny człowiek, z którym mogę podzielić się moim odkryciem. Jak było do przewidzenia, historyk przebywał w pracy i znalazł natychmiast czas, aby spotkać się z Karpicką. Wysłuchał uważnie wszystkich jej rewelacji i nurtujących ją dylematów, po czym stwierdził.
Czy ty za bardzo nie próbujesz być Zosią Samosią? Nie próbuję, jestem nią. Ale to nie jest mój wybór. Szefowie po prostu nie traktują mnie poważnie. Jeszcze chwila, a wyślą mnie do wariatkowa. Rozumiem. Ale na twoim miejscu, mimo niepowodzeń z Burskim, pogadałbym z tamtym prokuratorem, tym z centrali. Z Wrońskim. Właśnie. Mówiłaś, że to bystry gość. Może zechce skorzystać z twoich podpowiedzi. Łatwiej mi pójdzie, jeśli będę miała w ręku jakiś twardy dowód. Pytanie tylko, czy mogę dalej korzystać z ciebie jako kierowcy. Zawsze. A dokąd pojedziemy? Najpierw do mnie. Muszę załatwić odrobinę gipsu, a potem spróbujemy zrobić odlew stopy prawdopodobnego mordercy. Ruszyli. Chwilę jechali w milczeniu, po czym całkiem nieoczekiwanie Teofil wyznał. Krystyna zabrała Zosię i wyjechała do swoich rodziców. Chyba zdecydujemy się na rozwód. Karolina bliska była zawołania, no to wspaniale, ale pohamowała się. Zbyt dobrze wiedziała, że nie należy chwalić dnia przed zachodem. Było jeszcze całkiem widno, kiedy znaleźli się przy willi Andrzejczyka. Ulica zdawała się być jeszcze bardziej pusta niż przed południem. Nikt nie zamknął nawet furtki. Okrążyli dom. O kurwa, zaklęła Karpicka, tracąc na moment maniery doskonale wychowanej panienki. Ślad buta zniknął. Czyjeś pracowite rączki zagrabiły całą ścieżkę. On tu był, wyszeptała Karolina, rozglądając się dookoła. Być może cały czas mnie obserwował. Co gorsza, może robić to nawet teraz. Teofil powiódł wzrokiem po posesji. Wyglądało, że ogród jest pusty, a krzaki zbyt rzadkie, żeby ktoś mógł się wśród nich schować. Jednak i jemu zrobiło się nieprzyjemnie. Chyba jesteś przewrażliwiona. To nie przewrażliwienie. To układa się w jedną całość. Możliwe, że zaczęto mnie obserwować już od pierwszej wizyty w willi Reicherta. Poza tym morderca mógł zauważyć mnie, kiedy odkryłam zwłoki Krętka. Mało prawdopodobne. No, bardzo chciałabym, żeby tak było, ale teraz czuję, że moja wizyta u Andrzejczyka tylko przyspieszyła działania mordercy. Ale nie mogłaś tego przewidzieć. Powinnam. Profesor pod koniec rozmowy zachowywał się dziwnie. Tak jakby się czegoś przestraszył. Jakby coś niepokojącego przyszło mu do głowy. Kto wie, co zrobił po moim wyjściu. Może do kogoś zadzwonił? A morderca poczekał jedynie na wyjazd żony? No to oznacza, że tym pilniej powinnaś spotkać się z Wrońskim. Szkoda tylko, że prócz podejrzeń nie masz żadnych dowodów. Ależ mam! Wyciągnęła komórkę i pokazała mu zdjęcie. Ślad jest świeży. Faktycznie, może da się ustalić gatunek obuwia, ale chyba nie jego rozmiar. Akurat rozmiar z grubsza znam.
Fotografując odcisk obok na trawie postawiłam swoją stopę. Patrz te drugie zdjęcie. Widzę. No i widzisz, że ślad jest prawie takiej wielkości jak mój but. Może o numer większy. Noszę 39, to jest pewnie 40. No to mamy kłopot. Jeśli to rzeczywiście ślad zabójcy, Reichert przestaje być naszym głównym podejrzanym. Tak sądzisz? Wiadomo, że to kawał chłopa. Na zdjęciu z rybą ma ponad 1,80 m, a każdy jego but to nieomal kajak. Ale jeżeli jest duchem, może miał wspólniczkę. Ale to oznacza, że powróciliśmy do punktu wyjścia. Ciąg dalszy nastąpi.